To był koniec. Nikt w fundacji, ani najmniej ważny ochroniarz, ani członek Rady O pięć. Nikt nie umiał dokładnie wyjaśnić, co dobiegło końca. Gdyby mieli zgadywać, pewnie powiedzieliby, że wszystko. Powszechnie uważano, że pierwszą osobą, która to zauważyła, był doktor Wiktor Balakirew. Mimo że badacz przetrwał krocie niebezpiecznych eksperymentów i niełatwo popadł w zaskoczenie, nie dawał wiary swoim oczom, a może właściwiej potężnemu teleskopowi. Doktor Balakirew nie mógł uwierzyć w to, że rutynowy skan mgławicy Kraba nie ujawnił niczego poza pustą przestrzenią kosmiczną. Miała tam znajdować się dość rzucająca się w oczy i nienawistna gwiazda. Ogłoszono alarm i wysłano ludzi do kilkunastu teleskopów w różnych placówkach. Nie obyło się bez przekrzykiwania się, ani biegania w tą i tamtą. Jednakże gwiazda uparcie się nie pokazywała. Nic nie dały nawet ciągłe zapewnienia doktora Balakirewa, iż tamtej gwiazdy nie można stracić z oczu, bo nie jest ona pieprzonym pilotem od telewizora. Dziwnego końca wszystkiego, co niepokojące, doświadczył następnie D sześćset osiemdziesiąt dwa tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć, acz nie nacieszył się wyjątkowością chwili. Nie wiedział, że jest przynętą w przedsięwzięciu powszechnie uznawanym za kolejną porażkę serii. D sześćset osiemdziesiąt dwa tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć nie wiedział nawet, co powinien odczuć po wejściu do pancernej skrytki, w której, gdy wylano kwas, ujrzał brzydko powykręcany szkielet. No, to co mam z tym zrobić, chłopaki? Chcieliście, by mnie jedynie kości rozbolały? Ha! Zebrani badacze nie docenili jednak żartu. Mieli teraz znacznie ważniejsze powody do zmartwienia się niż kiepskie poczucie humoru D sześćset osiemdziesiąt dwa tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć. Taki był początek końca. Gdy wciśnięto przycisk S C P dwieście dziewięćdziesiąt cztery, odpowiadający za produkcję kubka Joe, obiekt wytworzył filiżankę cappuccino, pozbawionego jednak jakichkolwiek dodatków w postaci klasy D. S C P tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden wyświetlało mówiącego o imperiach zła Ronalda Reagana, któremu udało się zachować twarz do końca. Otworzony S C P dziewięćset dwa okazał się pusty i nikt już nie pamiętał, dlaczego tak bardzo obiektu się wcześniej obawiano. Identycznie było z S C P zero siedemdziesiąt sześć, aczkolwiek w tym przypadku przyczyna strachu nikomu nie wyleciała z pamięci.
Gdy zapytano S C P tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem o to, czy zdaje sobie sprawę z faktu bycia ślimakiem, ani przez sekundę nie myślał o negowaniu oczywistości. Poza tym nie zrozumiał on pytania. S C P zero osiemdziesiąt pięć nie było już na płótnie. Atramentowe łąki i pola wydawały się obnażone i brakowało im obecności pewnej młodej kobiety, która niegdyś je zamieszkiwała. W pobliżu szczytu Mount Everest znaleziono ubrania niegdyś należące do S C P tysiąc czterysta czterdzieści. Obok nich, w śniegu, wyryte było jedno słowo. Wolny. Echo końca przerodziły się we wstrząsy sejsmiczne na całym świecie i nikt nie umknął ich falom. Kościół zepsutego Boga został starty z oblicza ziemi. Niełatwo funkcjonuje się organizacji religijnej, gdy wszystkie jej artefakty ulegają rozwianiu w pył. To o wiele trudniejsze, jeśli połowa owych rzeczy jest jedynie w twojej głowie. Marshall, Carter, Dark, straciwszy sporo na giełdzie, a niedługo później większość swoich członków popadło w zapomnienie. Niegdyś oblegany klub stał się miejscem, do którego udają się starsi dżentelmeni, by w spokoju poczytać niedzielną gazetę i podrzemać w wygodnych, skórzanych fotelach. Globalna koalicja okultystyczna. Gdy wyszło na jaw, że zagrożenia, którym miała przeciwdziałać, znikłe, szybko uległa rozwiązaniu. Budżet niegdyś przeznaczony na zwalczenie sił niewiadomej oddano na zaspokojenie bardziej przyziemnych potrzeb, zapobieganie globalnemu ociepleniu czy rozwój coraz bardziej zaawansowanych broni jądrowych. Przez długi czas doktor Wundertainment milczał. Rok po roku organizacja wydała nową linię zabawek. Mimo że zemsta strzelca od doktora Wundertainmenta była bardzo solidną grą, łatwo zauważyć, iż zabrakło w niej jego lub jej serca. Gdy agenci fundacji przybyli pod domniemane bramy fabryki, odkryli zwyczajną przetwórnię konserwowanych warzyw. Wielka litera F niewątpliwie była już niepotrzebna. Ręce węża, ubyło wielu członków, a skoro powód zbierania się grupy zniknął, to też wkrótce rebelia chaosu ją zniszczyła. Sami też po niedługim czasie doznali rozdarcia, co przypominało wściekłe psy gryzące swoje własne flaki. Tych bardzo nielicznych, którzy przetrwali, fundacja poddała egzekucji. Członkowie Are We Cool Yet nigdy nie stali się cool. Nikt już niczego nie powiedział.
U I U dalej ścigało latające spodki i badało doniesienia o spostrzeżeniach Wielkiej Stopy, tej zupełnie niezwiązanej z S C P tysiąc. Agenci jednostki tak naprawdę nie zauważyli żadnej zmiany. Fundacja, wytrwała jak zawsze, była ostatnia na scenie. Jednakże z biegiem lat przyczyny jej istnienia malały w liczbie. Skoro bowiem anomalie zniknęły, organizacja pozostawała bezcelowa. Zamknięto placówkę po placówce. Pracowników zwolniono, a tych nielicznych, klasy D, poddano terminacji. Po jakimś czasie pozostała już tylko ostatnia część fundacji. Ostatnie spotkanie Rady O pięć. Nie wygłoszono chwytających za gardło mów, ani nie przybito nigdzie ozdobnych plakietek, albowiem nawet u końca Rada O pięć stanowiła poważne zebranie mężczyzn i kobiet, których nie obchodził nonsens. W zamian więc było kilka uściśnięć dłoni, cichych słów oraz dłuższych chwil milczenia. Wreszcie jedno po drugim zaczęto wychodzić. Pozostały dwie osoby. To by było chyba na tyle, powiedział o pięć zero cztery, kuląc papierosa. W sali konferencyjnej palenie było zakazane, jednakże nie było już nikogo, kto mógłby zaoponować. A więc to tyle. Wszystko, na co pracowaliśmy. Cała nasza ofiara bez żadnego znaczenia. Zapytał posępnie o pięć jedenaście, patrząc na podłogę. Tak bym tego nie ujął. Podtrzymywaliśmy pokój, gdy było to konieczne, i czyniliśmy to tak dobrze, jak tylko umieliśmy. Dzisiaj po prostu nie jesteśmy już potrzebni. Nie powinienem być szczęśliwy? W końcu wszystkie horrory, które zabezpieczaliśmy, zniknęły. Ludzkość jest nareszcie bezpieczna. Od wszystkiego poza sobą. Tak. Dlaczego więc czuję się jak jakaś zabawka? Poużywana, poniszczona, a teraz, gdy straciła swoją przydatność, wyrzucona. Tak już jest. Byliśmy klawiszami trzymającymi zagrożenie za kratkami. A dzisiaj nie ma już więźniów. Gdy dni są ciche, nie ma zapotrzebowania na klawiszów. Dalej, pozwól, że postawię ci drinka. Dobra, chętnie się napiję jednego. Albo dziesięciu. Spokojnie, nie jestem zrobiony z pieniędzy. Obaj wyszli i zamknęli za sobą drzwi.